Wiesz, ja bym chciał zobaczyć sytuację, w której jestem na pustyni i mam tylko pół szklanki wody i ten ktoś, w cudzysłowie przyjaciel, dzieli się tym ostatnim łykiem. To jest taki sprawdzian ewidentny. Jak się życie fajnie toczy, to wszyscy są mili.
Tak, to się ma wielu przyjaciół wtedy.
A jak się jest sytuacja ekstremalna, gdzie jest jedna kanapka i sześć głodnych osób, to wtedy widać, kto jest w stanie ci coś tam oddać.
Miałeś taką sytuację?
Nie, na szczęście nie tak bardzo ekstremalnych sytuacji w ogóle w Europie mniej więcej nie ma. No ja nie uprawiam sportów ekstremalnych, gdzie nam, nie wiem, wchodzą na Everest i jednych się ratuje, innych się zostawia, chociaż oni wszyscy wychodzą z założenia, że no każdy myśli tylko o sobie, bo nie ma siły fizycznej i psychicznej, żeby pomóc w takich sytuacjach, ale na szczęście nie miałem takiego przypadku i nie chciałbym nawet stanąć przed takim wyborem, bo się na przykład dowiedzieć, że się nie ma przyjaciół, <laughs> byłoby też niezbyt sympatyczne.
To dla każdego nie byłoby zbyt fajne, prawda?
No, ale na pewno mam wielu ludzi bardzo przychylnych. Ale czy takich przyjaciół, wiesz, no rodzina jest zawsze tym zapleczem najbardziej ewidentnym.
Tak.